Cześć, tu Ola i to jest podcast Wolność od Żywienia. Miejsce, w którym mówię o relacji z jedzeniem, emocjach, ciele i codzienności. Z perspektywy psychologa, ale przede wszystkim człowieka, bez presji, autentycznie. Wróciłam niedawno z wakacji, z pięknej, surowej i dzikiej Lanzarote. Nie wiem, czy wiecie, co to za wyspa, ale ta wyspa jest Wyspą Kanaryjską. I może cię to zaskoczy, ale pierwsze dni po powrocie były dla mnie bardzo trudne, takie wewnętrznie trudne. Mimo że na zewnątrz wszystko było okej. I o tym chcę dziś z tobą porozmawiać. O czymś, co nie do końca ma nazwę w psychologii klinicznej, ale myślę, że coś, co przeżywa bardzo wiele osób, a mianowicie o depresji powakacyjnej. A raczej o tym, co się dzieje z nami, gdy wracamy z wolności, swobody, słońca i nagle jesteśmy znowu w codzienności. Więc może tak na początku zacznę o tym, jak to było u mnie. Ja jakoś tak nigdy się nad tym nie zastanawiałam bardziej, ale od paru lat zauważam tą tendencję, że gdy jest coraz więcej obowiązków takich w życiu codziennym, to ten urlop robi bardzo dużo. I oczywiście też zmiana otoczenia. Często też słyszymy, że przecież możesz odpoczywać w domu, przecież możesz wziąć urlop i siedzieć w domu. No okej, ale w domu też możemy robić inne rzeczy, czyli gotować posiłki. Możemy nagle znaleźć jakieś zajęcie, które pomyślimy, a w sumie nie miałem na nie czasu, no to je zrobię. I w ostateczności nie odpoczywamy. A gdy właśnie wracamy z takiego urlopu, gdzie byliśmy na przykład w przepięknym miejscu, była tam przepiękna pogoda, piękny krajobraz i gotowe jedzenie na przykład, że mogliśmy chodzić do restauracji, gdzie nie musieliśmy myśleć o tym, co my dzisiaj zjemy na ten obiad, gdzie nie musieliśmy nic planować, że wszystko było robione też za nas. Oczywiście nikt za nas nie zwiedzał, ale jednak było dużo wygody i się tak nie myślało o tej codzienności. No i gdy na przykład w Polsce jest tak jakoś mało ostatnio tych dni słonecznych, no to jednak jest to duży szok, że wracamy do Polski i nagle nastaje nas już taka trochę, trochę jesień, trochę jeszcze lato, ale już czujemy tą nostalgię, która nam się kojarzy też może z dzieciństwa, że sierpień jest okej, ale już coraz bliżej do tej szkoły, prawda? <laughs> Pomimo że szkoła już bardzo dawno za mną, to jednak gdzieś to zostało, że jest ten smutek, może trochę lęku, jakichś obaw, że dochodzą nowe zadania, czy sobie z nimi poradzimy, czy nie. Też jest ta niechęć, że po prostu nam się nie chce.
Że budzimy się w łóżku i nawet to, że widzimy inny krajobraz za oknem, który wcześniej jakoś nam nie przeszkadzał, to teraz przeszkadza i robi się niewygodny. Może ktoś by powiedział, że a przestań narzekać, ale ja mam prawo narzekać, mam prawo mi się to nie podobać, mam prawo czuć się tak, jak się czuję. Więc teraz porozmawiamy o tym, czym jest ta depresja powakacyjna i czy ona naprawdę istnieje. Więc w klasyfikacjach D S M pięć czy I C D jedenaście nie znajdziemy takiej diagnozy i nie ma takiej jednostki. Ale to nie znaczy, że to, co czujesz, jest nieważne bądź wymyślone. I psychologia nazywa ten stan post-holiday blues. Jest to takie adaptacyjne obniżenie nastroju, czasem też taki syndrom pourlopowy. I to nie jest depresja kliniczna, ale to może być takie zniechęcenie, poczucie pustki, brak motywacji, większa drażliwość, może też zaburzenie snu czy apetytu. A czasem też taka fala perfekcjonizmu i autooceny, że na przykład zmarnowałem czas, trzeba się ogarnąć, za bardzo sobie pozwalam, się za bardzo rozleniwiłem, za długo śpię, albo jem teraz jakoś inaczej, kurczę, nie pasuje mi to. Więc dlaczego wracanie jest takie trudne? No bo wakacje to więcej niż wyjazd. To też totalny inny rytm życia, inny rytm dnia, inny rytm dobowy. To też bycie bardziej bliżej siebie, ciała, emocji, natury. To mniej kontroli, mniej planowania, a więcej bycia tu i teraz. I powiem Ci, że gdy teraz byłam na wakacjach, to spałam trochę dłużej, gdy byłam zmęczona. Jadłam może dużo więcej, gdy byłam głodna, a czasami po prostu temu, że mi coś bardzo smakowało. Spacerowałam po pięknych, wulkanicznych plażach i czułam się po prostu wolna. Wolna, bo nie było żadnego planu, nie było trzeba zaraz gdzieś biec, coś załatwiać. I ja nie potrzebowałam zegarka ani planu, bo byłam w rytmie ciała. I gdy nagle, wiesz, zbliża się ten powrót i zerkasz w ten kalendarz, w kalendarz obowiązków, jakichś rzeczy, które niestety trzeba zrobić, to mózg nagle nie nadąża. Ciało się buntuje i chce dalej odpoczywać, chce dalej spać, chce dalej więcej jeść. Więc te moje trochę takie przerażenie, że kurczę, ten kalendarz jest tak zapełniony i że to już mnie czeka za dwa dni, spowodowało takie przerażenie i też trochę uczucie beznadziei, że chciałoby się tak zawsze. Ale niestety no nie może być tak zawsze. Jeśli teraz, tak jak ja, masz w sobie trochę perfekcjonizmu To powrót z wakacji jest jak powrót na scenę po tygodniu ciszy, bo od razu chcemy robić wszystko dobrze, nadrobić, być ogarniętym, być w temacie, nie mieć zaległości, żeby poczuć chociaż trochę potem ulgi. I wtedy zaczyna się właśnie ta samokrytyka, że nie mogę się rozleniwić, trzeba wrócić do formy, trzeba zacząć się znowu ruszać, pomimo że mi się nie chce, trzeba ogarnąć dietę, bo przecież tyle tam jadłem, trzeba nadrobić obowiązki, trzeba posprzątać mieszkanie, trzeba ogarnąć psa, trzeba ogarnąć inne rzeczy i nagle nasz mózg nie wyrabia, bo tego wszystkiego jest tak dużo, że w tym wszystkim nie ma ciebie, tylko jesteś ty na tej całej planszy zadań i stoisz i nie wiesz, od czego zacząć, nie wiesz, co wybrać najpierw, bo wszystko wydaje się tak istotne. I tutaj brakuje tego, żebyś zapytał siebie w tym wszystkim, w tym całym chaosie, kurczę, ej, czego ty dzisiaj potrzebujesz? Być może masz tą przestrzeń, o której ty nie wiesz, że dzisiaj wcale nie musisz robić tych wszystkich rzeczy. Może pamiętasz, co ci wcześniej pomagało po takich powrotach. Coś, co jakoś ugruntowywało, coś, co dawało jakieś bezpieczeństwo, coś, co pokazywało ci, że ty sobie poradzisz, że wcale nie zawalisz tego, tak jak sobie może myślisz. W moim przypadku ten moment po powrocie uruchamiał zawsze te same schematy, czyli oczywiście kiedyś było na przykład liczba kroków, że musiałam nadrobić kroki, musiałam jakoś zrobić mocniejsze treningi, musiałam jakoś zacząć jeść czyściej, musiałam planować posiłki i mieć idealną organizację dnia. Oczywiście mówię to teraz z takim uśmiechem na twarzy, chociaż jest to trudne, gdy się o tym mówi, bo ja już tak naprawdę trochę o tym nie pamiętam, jak to było, bo to było dawno temu i jest mi smutno, że kiedyś to było takie dla mnie ważne, że nie potrafiłam korzystać z takich urlopów. Mówię o tym, gdy byłam już na końcówce zaburzeń odżywiania. To i tak właśnie gdzieś ta kontrola wtedy zostawała ze mną i potrzebowałam robić te rzeczy, żeby właśnie wrócić do standardowego rytmu dnia. I to nie był powrót do normy, to był powrót do presji i do przekonania, że tylko wtedy jestem coś warta. I może znasz też to uczucie, że po wakacjach ciało się trochę zmienia, bo może jest bardziej zrelaksowane, może więcej zjadło, może nie ćwiczyło codziennie, a może w ogóle się nie ruszało. I może też jest bardziej spuchnięte, bo na przykład było bardzo gorąco i woda się zatrzymała. I wtedy wraca ten głupi głos, który mówi: zepsułaś wszystko, boję się stanąć na wagę, bo przecież przytyłam już pewnie z dziesięć kilo. Trzeba się naprawić, zresetować. Kurde, za dużo sobie pozwoliłaś, jesteś beznadziejna. A przecież to właśnie w wakacje żyło, to ciało żyło najzdrowiej.
<laughs> bo nie miało żadnego przymusu, nie było żadnych planów, nie było rygoru i podchodziłaś do niego z większą czułością. I właśnie dlatego też depresja powakacyjna często dotyka ciało, bo ciało znowu wrzucamy w tryb zadaniowy. Ono znowu nie odpoczywa, tylko ma na już wrócić do formy. To ciało nie może być leniwe, to ciało nie może chcieć spać więcej, ono nie może potrzebować więcej jedzenia, bo kurczę, przecież ja wróciłam i ja dalej chcę jeść tak dużo, coś ze mną nie tak. Pewnie rozszerzył mi się żołądek, muszę znowu coś tutaj zmienić, żeby wrócić na ten dobry tor i żeby ten żołądek się skurczył, bo tylko wtedy czuję się ze sobą dobrze. Chociaż tak naprawdę ty wiesz, że nie czujesz się dobrze. I twoje ciało wtedy nie jest twoim przyjacielem, tylko znowu jakimś projektem do naprawy. A przecież twoje ciało nie jest prezentacją na zaliczenie studiów, nie jest prezentacją w pracy, tylko jest czymś niesamowicie ważnym, czego ty nie potrafisz zrozumieć. Teraz wróćmy trochę do nurtu, w którym pracuję. Mianowicie znowu chcę jakoś wspomnieć o rąbie równowagi i o czterech obszarach życia, czyli ciało, relacje, działanie i myśli. I po wakacjach u większości z nas ten rąb się przechyla znowu w stronę działania. Ciało jest ignorowane, relacje trochę spychane, marzenia gdzieś tam schowane, chociaż czasami zdarza się tak, że po wakacjach zaczynamy już fantazjować o kolejnym urlopie, bo tak niewygodnie jest nam w tym miejscu, w którym znowu jesteśmy. I zaczyna się liczyć tylko ogarnianie i działanie. I właśnie wtedy pojawia się ten smutek, którego nie umiemy nazwać, bo za szybko odcinamy się od tego, co naprawdę ważne, czyli za szybko tracimy kontakt z ciałem, za szybko gdzieś tam zagłuszamy te sygnały. Jeśli na przykład budzisz się z rana i czujesz, że kurde, jeszcze bym trochę pospała, ale gdzieś tam głowa ci mówi, no przecież spałeś już dziewięć godzin, to już powinieneś wstać, powinieneś robić tyle i tyle rzeczy. No i co robimy w tym momencie? No, lekceważymy ten sygnał i po tym całym dniu jesteśmy sfrustrowani, zmęczeni i nie wiemy dlaczego. A to dlatego, że nie zaspokoiliśmy swojej potrzeby, która płynęła z ciała. Dobra, jesteśmy w trybie dnia, robimy rzeczy jakieś w pracy albo załatwiamy coś i jesteśmy głodni. Myślimy, kurde, ja nigdy o tej godzinie nie jadłem. Czemu? No i dlatego, że być może twoje ciało teraz też chce się regenerować i potrzebuje więcej tego jedzenia, by mieć siłę na te działania, które planujesz. No i ty tego nim nie dajesz. I znowu rodzi się frustracja.
Więc co może Ci pomóc? To pytanie też zadałam sobie w tym tygodniu i chcę Ci pokazać, co mi pomogło. Czyli na przykład zostawiłam sobie takie rytuały z wakacji. Może to brzmieć śmiesznie, ale gdy jeszcze jest trochę ciepło, no to zaczęłam ubierać podobną bieliznę albo podobne bluzki, które nosiłam tam. Psikałam się mgiełką, którą używałam tam. Piłam kawę na balkonie. Zrobiłam też coś twórczego. Nie po to, żeby było jakby idealne, ale po to, żeby było moje. Pytałam siebie, co ja dzisiaj czuję, czego mi brakuje. Nie sprawdzałam, nie oceniałam i nie poprawiałam tego ciała. W żadnym wypadku. Może jedynie sprawdzałam, czy nie schodzi mi skóra, którą i tak smarowałam S P F-em. A jeśli widziałam, że schodzi, to oczywiście nakładałam jakiś balsam. I dałam sobie takie prawo do spowolnienia, że nie muszę wracać do dawnej formy od razu, że nie muszę być tą samą osobą, która wyjechała, że mogę robić jakieś jedno zadanie dłużej niż robiłam je wcześniej, że mogę po prostu mieć teraz trudność z większą koncentracją i to też jest okej. A kiedy warto poszukać pomocy? No to jeśli na przykład twój nastrój jest obniżony dłużej niż dwa tygodnie, nikt się nie cieszy, masz trudności ze snem, apetytem, pojawiają się myśli rezygnacyjne. To znak, że warto porozmawiać z psychologiem lub lekarzem, bo to może być coś więcej niż tylko smutek i beznadzieja. Pamiętaj, że zasługujesz na pomoc. Depresja powakacyjna to może nie diagnoza, ale doświadczenie, które mówi, że było ci dobrze i chcę to zatrzymać. Nie chcę wracać do tego, co mnie wypala. Potrzebuję może więcej łagodności na co dzień, może więcej jakichś rzeczy, które mogę zrobić dla siebie, choćby dziesięć minut dla siebie, jakiegoś rytuału, który pozwoli mi odetchnąć, który wcale nie musi oznaczać coś wielkiego. Pamiętaj, że jeśli ten odcinek był dla Ciebie ważny, wyślij go komuś, kto też na przykład wrócił z wakacji i czuje się nie na miejscu. Zapisz ten podcast, żeby mieć do czego wracać w trudniejsze dni po urlopie. I koniecznie napisz do mnie na Instagramie, co Ty czujesz po powrocie z urlopu. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia w kolejnym odcinku.